Andrzej Duda właśnie szykuje pokój odosobnienia dla Marcina Romanowskiego, a Agata szykuje jedzenie, bo wszyscy w pałacu są gotowi na to, że już niedługo kolejny więzień polityczny spod ramienia Bodnara i Tuska zjawi się w Pałacu Namiestnikowskim. Gdyby w PiSie było więcej Dworczyków, PiS rządziłby do dzisiaj. Właśnie z tego zdania nie powinien być dumny Michał Dworczyk, bo dzisiaj to zdanie wypowiadane przez dolnośląskich samorządowców doprowadza do tego, że Jarosław Kaczyński albo się go boi, że ten stanie się delfinem w PiSie, albo po prostu ma już go dosyć, bo Dworczyk za dużo według Kaczyńskiego gada. Cześć Wam. Mógłbym ten dzisiejszy materiał zacząć dokładnie tak samo, jak zaczął nie kto inny, jak guru internetu, hipokryta polskiego biznesu, pan Stanowski.
W teorii Maciej Gdula w sprawie spółki zajmującej się sztuczną inteligencją miał najprostsze zadanie pod słońcem. Nie wpierdalać się.
Wczorajszy czy przedwczorajszy materiał, który spłodził, albo bym powiedział inaczej, wyżygał z siebie Stanowski na temat pana ministra Gduli.
W związku z tym ten materiał nie odpowie Wam jednoznacznie na pytanie, czy Maciej Gdula jest kretynem.
Mógłbym powiedzieć, że Romanowski jest debilem, ale tego nie mówię, żeby była jasność. Mógłbym wam powiedzieć na końcu tego materiału, to wy ocenicie, czy Romanowski jest debilem, czy nie jest debilem, a może jest tylko hipokrytą. Ja tego nie wiem i ja nie oceniam. Ja tylko zadaję pytania, a materiał, który teraz wam pokażę, będzie tak profesjonalnie zmanipulowany i tak niedopowiedziany, że ludzie w T V PiSie dwa lata temu uczyliby się od Stanowskiego, jak manipulować rzeczami. Dlatego teraz ja zapraszam was na materiał nie o panu ministrze Gduli, ale o byłym wiceministrze i przyszłym więźniu politycznym, panu Marcinie Romanowskim. Romanowski do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przegrywał wszystkie możliwe wybory. Nigdy żaden suweren nie dał mu prawa zasiadania w żadnym organie, do którego tak naprawdę aspirował. Brzmi to tragicznie? No cóż, fakt jest taki, że aspirował tylko raz i mu się nie udało, ale Stanowski by to przedstawił, że aspirował tyle razy i ani razu mu się nie udało. Debil? Hipokryta? A może po prostu wyborcy go nie lubią i go nie wybierają. Ale nie ma problemu. Kandydujesz się, nie udaje, idziesz do Ordo, idziesz do Ordo Iuris, jesteś nagle przyjacielem Zjednoczonej Przestępczej Grupy Prawicowej i tażże grupa wystawia cię albo na wykładowcę w jakiejś uczelni, albo na wiceministra w Ministerstwie Sprawiedliwości, albo daje ci do dyspozycji kilkaset milionów, żebyś rozdawał na prawo i lewo, albo tak naprawdę ta organizacja za chwilę będzie ciebie broniła, bo wie, że ty wiesz, że oni mają naprawdę, w cudzysłowie, krew na rękach. A jeszcze jedno, jakby wam umknęło, to pan Romanowski jest numerariuszem Numerariuszem w Ordo Iuris. Wiecie, kto to jest numerariusz? To jest gość, który żyje w celibacie. Ordo Iuris, życie w celibacie. To jest dokładnie to samo, co by powiedzieć o księżach w Dąbrowie, w Sosnowcu i w tysiącach, jak nie setkach tysięcy innych miast. Przecież oni mają kobiety, oni mają dzieci, oni mają kolegów, oni robią imprezy gejowskie na parafiach, zakrapiane i posypywane. Oni żyją, kurna, w takim celibacie, jak ja żyję na Antarktydzie. Romanowski z nazwy żyje w celibacie, w Ordo Iuris. Tym samym Ordo Iuris, w którym zarząd nie tylko wdawał się w romanse z koleżankami, które mają mężów, ale także robił to na biurkach w swojej siedzibie, gdzie były naprawdę ciekawe historie, o których słyszeliście. Więc pan Romanowski twierdzący, że żyje w celibacie, to jest tak samo, jakby powiedzieć, że pan Romanowski nie rozdawał na prawo i lewo pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. Ja tylko przypomnę, panie ministrze Romanowski, że bycie gejem, nieważne czy aktywnym, czy pasywnym w związku, to także jest złamaniem zasady celibatu. To nie jest tak, że jak pan nie idzie do łóżka z kobietą, to pan już żyje w celibacie. No nie no, bracie, to tak nie działa. Znaczy, ja nie mówię, że pan jest gejem, żeby była jasność. Ale gdyby się okazało, że z śladem księży z Dąbrowy Górniczej, z Sosnowca i z innych miejscowości w Polsce wybiera pan chłopców, to sprowadzam pana na ziemię. Życie z mężczyzną to nie jest życie w celibacie. To tak tylko dla wyjaśnienia sprawy. Ludzie PiSu to nie tylko hipokryci, złodzieje czy pospolici przestępcy. Musimy wiedzieć, że ludzie PiSu przez lata, łącznie z dniem wczorajszym, stawiają Polskę na piedestale w wielu kategoriach. I teraz pokażę wam, o co chodzi. Tak jak powiedziałem, jako Polska dzięki PiSowi jesteśmy prekursorem, jesteśmy mistrzami w wielu kategoriach. Po pierwsze, to my wybudowaliśmy milion aut elektrycznych, kiedy Elon Musk ze swoją Teslą ledwo, ledwo sięgał stu tysięcy rocznie produkcji aut elektrycznych. To my budowaliśmy sto tysięcy mieszkań rocznie, gdzie te bidne Niemcy budują zaledwie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy mieszkań. Gdzie tym Niemcom do Polaków? To my byliśmy w stanie zaimportować tryliard maseczek antykowidowych, przywieźć ich, przywieźć je największym Antonowem, czyli samolotem dostawczym na świecie, gdzie inni wozili to awionetkami po kilka tysięcy. To my byliśmy w stanie dzięki Mateuszowi Morawieckiemu i innym działaczom Zjednoczonej Grupy prawicowo-przestępczej doprowadzić do tego, że kupiliśmy setki, jak nie tysiące respiratorów. Co prawda nigdy ich nie dostaliśmy, ale je kupiliśmy. I to my, jako pierwsza nacja na świecie, jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć, że po wczorajszym cofnięciu immunitetu panu Marcinowi Romanowskiemu, my już na zawsze będziemy krajem, który ma się czego szczycić, bo my zapisaliśmy się właśnie na kartach historii jako pierwszy kraj z pierwszym posłem, któremu taki immunitet został cofnięty. Zgromadzenie postanawia uchylić immunitet Marcinowi Romanowskiemu, aby, aby umożliwić wymierzenie sprawiedliwości. Czytamy w rezolucji przegłosowanej w środę zgro- przez Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy. Poparło ją osiemdziesięciu pięciu delegatów z różnych państw Rady Europy. Przeciw było dwudziestu trzech, a trzy osoby wstrzymały się od głosu. Jako pierwsi przecieramy szlaki, aby ta skostniała struktura, jaką jest Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy, wiedziała, jak cofać szybko, skutecznie i bez pieprzenia głupot immunitety. Ale co tak naprawdę się wydarzyło od niedzieli do środy? Bo pamiętajcie, że wniosek poszedł w weekend, a już w środę facet nie ma immunitetu. To jest cholera ekspresowe działanie? Czy to jest działanie na zamówienie polityczne, jak będzie starał się przekonać nie tylko Romanowski, ale wszyscy koledzy ze Zjednoczonej Prawicowej Grupy Przestępczej? Co ciekawe, chronologia jest taka. W weekend minister Bodnar wysyła wniosek do tego zgromadzenia o cofnięcie immunitetu. Wniosek jest odczytywany, jest jako pilny, idzie do specjalnej komisji. Komisja wydaje swoje, o, swoją decyzję, znaczy postanowienie mówiące o tym, w którą stronę powinno iść, czyli na przykład u, u, powinniśmy uchylić, ewentualnie nie uchylić ten immunitet. Następnie poszło to na głosowanie, ale w tym czasie pan Romanowski miał prawo stanąć przed, po pierwsze, komisją, po drugie przed parlamentarzystami, przed tymi wszystkimi kolegami i koleżankami z całej Europy, którzy tam byli, i mógł powiedzieć: słuchajcie, jestem niewinny, to jest polityka. Ten Tusk z Bodnarem robią normalnie nową Białoruś w Polsce. Ratujcie mnie, bo będę więźniem politycznym i nie dadzą mi salcesonu, ani alkoholu żadnego przez lata, miesiące, tygodnie. Ratujcie mnie, ale nie. Pan Romanowski, który nadzorował Fundusz Sprawiedliwości w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzeciego, który no dzisiaj będzie odpowiadał za to, że w trakcie tego swojego panowania w funduszu no, rozdał na prawo i lewo tam około dwustu milionów złotych. Dzisiaj pan Romanowski nawet nie miał odwagi stanąć przed swoimi kolegami z tego zgromadzenia i po prostu się obronić. On wolał wrócić do Polski i zacząć kombinować, jak tu swoją dupę uratować. Sprawa jest o tyle poważna, Znacie takie powiedzenia, kruk, kruk krukowi oka nie wykole? Znacie tą zasadę, że tak naprawdę lekarz lekarza nie wsypie, a polityk i tak nikogo nigdy nie ugryzie, mimo że będzie szczekał jak oszalały? No właśnie, tą sobie maksymę albo te maksymy zaszył sobie, zakodował i wypisał na ścianie, tutaj tak, na ścianie wypisał pan Romanowski. Natomiast nie spodziewał się tego, że Bodnar z Tuskiem to nie są kruki, tylko to są uczciwi politycy, którzy nie pozwolą sobie na to, żeby przestępcy chodzili po ulicach. Ja nie mówię, że Romanowski jest przestępcą, ja tylko generalizuję w tej chwili, że ci ludzie nie pozwalają przestępcom chodzić po ulicach. Sąd oceni, czy Romanowski jest przestępcą, czy nie, żeby była jasność. Ściganie, ewentualne zatrzymanie i aresztowanie pana Romanowskiego nie wpłynęło samo w sobie na prawidłowe funkcjonowanie zgromadzenia, ocenił, oceniło zgromadzenie. Zauważyło też, że wniosek dotyczy wydarzeń, które miały miejsce w Polsce, zanim Romanowski został delegatem, zaś, zarzucan, zaś zarzucane mu czyny nie wiążą się z działaniem samego zgromadzenia parlamentarnego. No właśnie, jeżeli coś nie działo się ze względu na działalność polityczną, to immunitet nie powinien chronić tego, który ukradł, podpieprzył, rozdysponował niezgodnie z procedurami, tak jak mówił ten Horała, że ci, co kradli bez procedur, to będą osądzeni. Więc panie Romanowski, pan możesz być pierwszą ofiarą nie Tuska czy Bodnara, tylko doktryny Horały. Kradłeś pan bez procedur, to pan dzisiaj kurna odpowiadaj. Znaczy, to tak mówi Horała, nie ja. Ale wróćmy do tego wątka, że Romanowski, jak się dowiaduje, że w parlamencie, w tym zgromadzeniu parlamentarnym pojawia się wniosek Adama Bodnara o cofnięcie immunitetu, to on nie szykuje się do tego, żeby napisać swoją mowę obronną. On kupuje bilet. Znaczy, w sumie nie kupuje, rezerwuje bilet, bo my za to płacimy. On rezerwuje bilet i wraca do Polski po to, aby po pierwsze, żeby po powrocie ze Strasburga nie został wsadzony w sukę policyjną i zakuty w kajdany z widmem kamer na lotnisku. Jak to było, miało miejsce? Czekaj, kto to ostatnio był na lotnisku zatrzymany? A czekaj, Ryszard Czarnecki. To chyba też polityk trochę Zjednoczonej Grupy Prawicowej, tak mi się coś wydaje. No, jakiś niefart chłopakom na prawicy teraz się pojawia. Po drugie, pojawia się po to, aby zrobić już kroki wyprzedzające, aby pokazać, że zaczyna się nagonka na, koli- na kolejnego więźnia politycznego. Polski poseł uważa, że przedstawione mu zarzuty są nieudokumentowane oraz wadliwe prawnie, co wskazuje na motywy polityczne. Powiedział P A B, że Komisja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy pogwałciła jego prawo do obrony, bo nie wysłuchała go w, w rozsądnym terminie i nie przekazano mu odpowiednich dokumentów.
Podobne zarzuty stawiał w środę na posiedzeniu tegoż ciała jeden z polskich delegatów, poseł PiS Paweł Jabłoński. A więc oni wszyscy, łącznie z Romanowskim, zaczynają budować mit, że pan Romanowski będzie kolejnym obok księdza Salcesona, dożywianego Wąsika i Kamińskiego, a także pewno niedługo wielu innych posłów, polityków i działaczy PiSu, więźniem politycznym. Ale co może zrobić Romanowski? Bo zamiast być tam i bronić się, próbować przenieść to posiedzenie, zrobić cokolwiek, aby pokazać swoją dobrą twarz, to Romanowski nagle wraca do Polski, tylko po co on tam wraca? Moim zdaniem po pierwsze, żeby przekonać Andrzeja Dudę. Andrzej, słuchaj, jak przyjdzie dzień próby, to szykuj z Agatą chatę, sypialnię, w której ja będę przez kilka długich lat, nie, czekaj, miesięcy się ukrywał. Poproś ministra Derę albo innego tam ministra, tego co jest lekarzem, żeby przygotowali centrum medyczne, bo różnie może być, mogę zasłabnąć, mogę się uderzyć o futrynę i nabić sobie siniaka. Może się okazać, że będę kulał i trzeba będzie wsadzić mnie w gips. Ale nade wszystko, Andrzej, proszę cię, poproś mastalerka, żeby przyszykował już szachy, warcaby i może Nintendo, no bo co ja tam będę bidulek robił tyle dni i miesięcy? Przecież ukrywanie się na widoku w Pałacu Prezydenckim to będzie cholerna nuda. A Duda, mimo wszystko z prawnikami już szykują ułaskawienie in blanco, mimo że chłop jeszcze nie siedzi, mimo że nie ma jeszcze tak naprawdę sprawy sądowej. To kancelaria prezydenta już czyta od prawa do lewa, od końca do początku Konstytucję Rzeczypospolitej po to tylko, aby znaleźć, no nie, oni nie muszą znaleźć, oni sobie stworzą wytrych do tego, żeby ułaskawić Romanowskiego. A teraz jeszcze jedna kwestia. Skoro mówiłem wam na początku, że ja nie mówię o tym, że pan Romanowski jest debilem, że zostawiam tą decyzję wam po tym materiale, który jest bardzo rzetelny i w ogóle nie sugestywny, że to wy możecie ocenić, czy on jest debilem, czy po prostu będzie więźniem politycznym Donalda Tuska i Adama Bodnara. Teraz, znając cały ten materiał, napiszcie mi w komentarzu, zaraz po tym oczywiście, jak zasubskrybujecie i polajkujecie ten film, czy Romanowski jest debilem politycznym, czy więźniem politycznym? No dobra, będzie debilem politycznym, czy więźniem politycznym, waszym zdaniem? Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja po prostu tak mam, że jak widzę słabszego, nad którym się ktoś znęca, to staję w jego obronie. Jeżeli widzę kobietę, która jest, no niestety poniżana przez mężczyznę i nieważne, czy to jest jej ojciec, mąż, czy to jest jakiś człowiek po prostu randomowy z ulicy, to stanę zawsze w obronie kobiety i tak samo mam i ze zwierzętami, i z kobietami, i ze słabszymi mężczyznami. Zawsze wiem, że to jest głupie, staję w ich w obronie i dlatego teraz powiem wam Całkowicie na serio. Staję w obronie nie kogo innego, jak gladiatora dolnośląskiej, część, dolnośląskiej i opolskiej części wyborów do Europarlamentu, Michała Dworczyka. Michał Dworczyk, człowiek, o którym samorządowcy na Dolnym Śląsku mówią, że jest jednym z najbardziej rzetelnych pisowców, jakich znają. Michał Dworczyk, który wiele razy był uznawany za tego, że potrafi dowieść obietnicę i nieważne, czy prezydentem jest ktoś z Lewicy, czy burmistrzem jest ktoś z Platformy, jeżeli mógł, to dowiózł to, co obiecał. Ale o co tak naprawdę chodzi z biednym Michałem Dworczykiem? No cóż, Michał Dworczyk zagalopował się, powiedział o jedno zdanie za dużo. Powiedział, że w suwerennej, solidarnej, ziobrowej Polsce ludzie, którzy tam są, są w dużej części winni za to, że PiS nie rządzi kolejną kadencję. I za te słowa został tak naprawdę po pierwsze zrugany, doprowadzony do pionu, a na koniec będzie... A dobra, do tego jeszcze zaraz dojdziemy. A teraz jeszcze jest no, grożone mu paluszkiem, że jak się nie wycofa, nie przeprosi, nie powie, że żartował, to Jarosław Kaczyński go wypieprzy z szeregów Prawa i Sprawiedliwości. I co ten bidulek będzie dalej robił, jak on dwadzieścia ponad lat jest w PiSie? Jak on wygrywał praktycznie wszystkie wybory od dwa tysiące szóstego roku, do których aspirował. Michał Dworczyk, który z kilku tysięcy poparcia na początku przeszedł na sto dwadzieścia chyba trzy tysiące poparcia w zeszłym, w tym roku w wyborach europejskich, będzie ścięty według niektórych jaskółek, wiewiórek albo innych zwierzątek, które donoszą w ty-, o tych informacjach z Nowogrodzkiej. Kwestie sporne są domykane. Już teraz bardziej są kwestie techniczne formalizowane. Drzwi powoli domykają się i karteczka w sejfie została zabezpieczona do momentu kongresu. To już moim zdaniem zostało postanowione. Tak mówi jeden z moich ulubionych posłów, albo Gosek, albo Matecki. Nie pamiętam tego, wiem, że na zdjęciu, które teraz widzicie, jest jego napisane imię i nazwisko. Ale kiedy sobie pisałem scenariusz, to tak naprawdę miałem ten twarz Quasimoda przed oczami i zawsze mi się myli Gosek z Mateckim. Nie piszcie mi w komentarzu, albo cholera napiszcie, który to był, bo jestem sam ciekawy. Chyba go strzelam, że chodziło o Goska. Ja wiem, że to jest głupie, bo było zdjęcie, które wy widzieliście. Ja tego zdjęcia nie widzę, bo nie chcę udawać, że widzę, ale strzelam. Chodziło o Goska. Gosek twierdzi, że struktury się dogadały, ale prawda jest taka, że jest kilkoro posłów, przynajmniej dwóch, pan Terlecki i pan Dworczyk, znaczy Dworczyk jest europosłem, ale powiedzmy polityków PiSu, którzy żywnie mówią, że nie powinno dojść do połączenia, bo to przez suwerenną Polskę macie W sumie wróć, PiS ma cholernie złe notowania. Że to suwerenna Polska wniesie do PiSu złodziejstwo, przestępstwa, wszystkie możliwe osoby dzisiaj ścigane z, naprawdę ścigane za wielomilionowe przekręty pochodzą z terenów tamtych suwerennej Polski. Moim zdaniem nie połączyła ich walka z Tuskiem, jak mówi ten Gosek, strzelam Gosek, bo Gosek też mówi, że dzisiaj struktury partyjne mówią połączcie się, bo zwalczymy Tuska dzięki temu. Nie, ich nie połączyła walka z Tuskiem, ich połączyła walka o przetrwanie. Oni wiedzą, że suwerenna Polska, czy tam Solidarna, już nie pamiętam jak oni się nazywają, że ziobrzyści nie mają pieniędzy na prowadzenie żadnej kampanii, tylko połączenie się z PiSem da im możliwość walki nie tylko politycznej, ale także walki o własną dupę, żeby nie była ona posadzona za kratami. Kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości bierze pod uwagę usunięcie z partii byłego szefa kancelarii premiera Michała Dworczyka. Wynika z informacji, do jakich dotarł Onet. Europoseł PiS i zaufany człowiek byłego premiera Mateusza Morawieckiego naraził się krytyką planów połączenia z partią Suwerenna Polska. Ale o ile ja, żebyście mieli świadomość, ja nie pochwalam PiSu. Ja nie chwalę PiSu, ja po prostu pochwalam pewnego rodzaju postawę, mimo że moim zdaniem Michał Dworczyk jest elementem przestępczej grupy, przestępczej organizacji, to ja pochwalam jego wierność w tej organizacji i jego lojalność. I to, że jak Michał, wróć, że jak Mateusz Morawiecki był obrażany od miękiszonów, od tego, że nie był twardy, że nie potrafił wyciągnąć Polski, że nie potrafił tego czy tamtego, czy to Jaki go obrażał, czy Ziobro go obrażał, to Michał Dworczyk zawsze stał i bronił Mateusza Morawieckiego, bo był uznawany za jego wiernego człowieka. Ale kiedy widzę, jak Mateusz Morawiecki staje się Brutusem, a, re, a wręcz bym powiedział Judaszem, który bierze włócznię i wbija ją w żebra Michała Dworczyka, to naprawdę dzieje się we mnie coś, takie, taka, taka dobroć się we mnie otwiera, którą chciałbym przekazać Michałowi Dworczykowi, bo naprawdę smutno mi się robi, kiedy widzę, jak Mateusz Morawiecki z oszczepem, dobra, wróć, z włócznią, staje za plecami Dworczyka i wbija ją od żebra. Na najbliższym kongresie włączymy do PiSu posłów Suwerennej Polski. Takie decyzje zapadły w kierownictwie partii w kontekście jedności i zbliżających się wyborów prezydenckich. Jesteśmy partią szerokiego namiotu, w której mieści się wielu polityków o różnych wrażliwościach. Pracujemy dalej, żeby zakończyć w Polsce ten smutny czas, który trwa od trzynastego grudnia. Pierwsza szansa już w maju przyszłego roku. Takie oświadczenie w social mediach poczynił nie kto inny jak Mateusz Morawiecki, a tym samym musimy wyraźnie powiedzieć, Brutus Wbił włócznie Judasza w żebra Michała Dworczyka. Ale co tak naprawdę stanie się z Michałem Dworczykiem? Nic się nie stanie. Michał Dworczyk w pewnym momencie zamilknie, skuli ogon, przeprosi, odda lojalność Kaczyńskiemu, który mu wybaczy. Bo wszyscy wiedzą, że sto dwadzieścia tysięcy głosów, które dzisiaj za sobą niesie Michał Dworczyk w wyborach prezydenckich, jest cenniejsze niż to, że wypieprzą biednego Michała Dworczyka na zbity pysk z partii PiS. Pohukiwania Kaczyńskiego kończą się wtedy, kiedy pojawia się chłodna kalkulacja wyborcza.